Witam ponownie. Chciałem zakończyć ten temat remontu, malowania. Więc tak wygląda teraz ten pokój. I parę słów, jak to się robi, tak? Więc oczywiście, tak jak chyba skończyłem, odkręcamy wszystko, co się da, kontakty, listwy, karnisze i tak dalej. I teraz jak malujemy? Ja maluję zawsze w ten sposób, że maluję najpierw od góry pędzlem i od dołu, tak, tu gdzie listwy, pędzlem. Natomiast wszystkie takie szczegóły, wszystkie zakamarki, wszystko pędzlem, a później wypełniam to jakby wałkiem. Tak to wygląda. No myślę, że to jest takie, jak powinno się robić. Tak, gdybyśmy zrobili odwrotnie, najpierw wałkiem, a później pędzlem, to mogłoby bardziej mazaje być widać. Co tu jeszcze? Tak wygląda tutaj ten duże, duże pomieszczenie, tak odmalowane. Na ogół oczywiście trzeba malować dwukrotnie, mimo że tam gdzieś piszą, że jeden raz to jest praktycznie niemożliwe. Nie da się właściwie tak pomalować, nie ma takich kryjących farb. Ja tutaj miałem o tyle łatwiej, że malowałem właściwie tym samym kolorem, dlatego fajnie jest zostawić sobie na przykład puszkę, o, a szczególnie jeżeli jest dorabiana farba, tak jak tutaj była dorobiana ta Tikkurila, bo no praktycznie idealny jest kolor nawet po latach. To jest farba dorobiona po około 8 latach i właściwie no tam u góry troszeczkę widać inny kolor. On dojdzie generalnie, jak wyschnie tamta farba. Tak to jest, że na ogół farba ciemnieje lekko. To jest pierwsza rzecz. I druga sprawa, zawsze jest nieco ciemniejsza niż wydaje się w sklepie, dlatego że jest większa powierzchnia. Także to są te dwie rzeczy takie dość ważne dla osób, które wybierają farby. Także tak jak mówiłem, zdecydowanie polecam farby z mieszalnika. Ja akurat najczęściej maluję Duluxem, tak, to akurat nie jest z mieszalnika. I Tikkurilą, tak, no tak, ale to nie jest tak, że ja jakoś polecam wyjątkowo. Pewnie kwestia przyzwyczajenia czy jakiegoś takiego sentymentu.
Co tu jeszcze? Tak jak powiedziałem, powinniśmy zostawić gdzieś puszki. Jeżeli farba jest dobrze przechowywana, to powinna nam długo posłużyć, długo być przydatna do użytku. Bardzo długo. Lata. No ale pod warunkiem, że nie zostanie przemrożona, ani nie stoi gdzieś na słońcu. Tak? Jeżeli farba jest przemrożona, to nawet ze sklepu może być już do wyrzucenia. Kiedyś miałem taką sytuację właśnie, że kupiłem farbę ze sklepu i po otwarciu okazało się, że jest po prostu nieprzydatna do niczego, bo widocznie gdzieś stała, dostała mrozu, a farba jest na wodzie, więc nie może po prostu zamarznąć. No to chyba tyle. Tak to wygląda. Chyba całkiem nieźle. Dziękuję.